Trzeba mieć nie lada dobry wzrok, by prześledzić historię okularów. Przybliżyć lata pierwszych okularów nie są w stanie żadne szkła, bo i badający dawne druki historycy nie do końca są pewni, gdzie pierwsze szkła optyczne powstały. Ale choć nie wiadomo gdzie, wiadomo prawie dokładnie kiedy. Za pewną wzmiankę o tym wynalazku możemy uznać traktat o rodzinie napisany przez Sandro di Popozo. Księga ukazała się w tysiąc dwieście osiemdziesiątym dziewiątym roku, a starszy już pan Sandro donosi w niej, że gdyby nie szkła, nie dałby rady ani czytać, ani pisać. Łatwo wywnioskować z tego, że gdyby nie okulary, Sandro di Popozo nic by o okularach nie napisał. Wszystkie wcześniejsze wzmianki o okularach są niepewne. Wszystkie one jednak, jak się wydaje, mają swe korzenie we Włoszech. Zarówno Alessandro Spina, jak i Salvino Armato byli Włochami żyjącymi w trzynastym wieku. Jak bardzo był to wówczas ceniony wynalazek, donosi włoski zakonnik Giordano di Rivalto, Florentczyk. W zanotowanym kazaniu z początku piętnastego wieku czytamy, że kaznodzieja nie tylko uważa sztukę wytwarzania szkieł za jedną z najcenniejszych w jego świecie, ale dowiadujemy się też, że miał honor poznać mistrza, który przywracał za pomocą szkieł wzrok. Niestety Rivalto mówił o kimś tak powszechnie znanym, że nie przyszło mu na myśl, by odnotować nazwisko wynalazcy. Kogo więc miał na myśli, nie wiadomo. Wiadomo jednak, że od tego mniej więcej wieku okularów, jeszcze w formie nieco odległych od tych, jakie zakładamy dziś, niejeden Hilary zaczął szukać. Zanim jednak, tak jak w pięknym wierszu Juliana Tuwima, pojawiły się one na nosie, musiało upłynąć naprawdę wiele lat. Na razie poszukiwane były jako cudowne szkiełko poprawiające wzrok. Początkowo soczewki przeznaczone były dla ludzi starszych i służyły dalekowidzom. Wenecja, od średniowiecza słynąca z pięknego szkła, także w optyce okazała się miejscem wytwarzania najlepszych produktów. Pierwsze soczewki po włosku tak mocno związane z nasionami soczewicy, że nazwa taka przyjęła się i u nas. Były jak soczewica wypukłe.
Dopiero w wieku piętnastym, jak informuje Mikołaj z Kuzy, powstają okulary dla krótkowidzów. Choć wydawałoby się, że oczy jako zwierciadło duszy będą się długo opierać nowościom w postaci zasłaniających je szkieł, wcale tak nie jest. Piętnasty wiek to czas, kiedy pojawia się słowo drukowane, wzrasta czytelnictwo, a wraz z nim potrzeba korygowania niszczonego nad książką przy drgającym i nie dość jasnym płomieniu świecy wzroku. Wydaje się, że gdyby nie potrzeba czytania, okulary nie byłby aż tak, nie byłyby aż tak potrzebne. Kolejne wieki przynoszą różne rozwiązania dla osób z, wsze- z wszelkimi innymi wadami. Powstają szkła dwuogniskowe i cylindryczne. Oczywiście z racji tego, że szkła optyczne były szklane, dość łatwo ulegały rozbiciu. Szczególnie początki wydają się w tym momencie trudne, wszak okularów nie umieszczano w znanych nam teraz oprawkach, lecz zwyczajnie przy patrzeniu podtrzymywano w ręce. Z czasem pojawił się pomysł zahaczania szkieł o uszy za pomocą specjalnych gumek lub wiązania ich na sznurku przy pasie bądź przy kieszeni kamizelki. Tu w razie potrzeby były zawsze blisko. Jak widać, szukanie okularów nie skończyło się bynajmniej na zaglądaniu w lusterko i stwierdzaniu, że jednak są i to na nosie. W dwudziestym wieku, w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku pojawiają się po raz pierwszy na rynku szkła, które nie wymagają żadnych oprawek. Są bardzo delikatne, nie zrobione ze szkła i zakłada się je bezpośrednio na oko. Chodzi oczywiście o soczewki. Soczewki kontaktowe. Jak widać, powiązanie z soczewicą nadal jest obecne. Tego typu okulary mają jeden zasadniczy plus, który być może dawniej ucieszyłby wiele z tych kobiet, które wstydziły się chodzić w okularach. Soczewek bowiem prawie nie widać. Noszenie okularów jeszcze u progu dwudziestego wieku było wśród kobiet czymś prawie zupełnie niespotykanym i jedynie feministki rezygnowały z odejmujących uroku okularów na rzecz oczywistej wygody. Kobiety nosiły nie okulary, lecz przykładany do oczu lorgnon, czyli okulary na długiej rączce. Paniom lorgnon, panom binokle, a wszystkim okulary na pewno koniec końców bardzo ułatwiły życie. Dziś tak lubimy nosić okulary, że często nosimy je bez potrzeby, z tak zwanymi zerowymi szkłami. Poza tym okulistyka zna jeszcze dwa szaleństwa naszych czasów. Okulary przeciwsłoneczne i kolorowe soczewki kontaktowe. Te ostatnie mogą sprawić, że nasze oczy zmienią kolor z niebieskich na piwne lub, co jeszcze ciekawsze, na kocie czy kolorowe.
Okulary przeciwsłoneczne stosowane w starożytnych Chinach przez sędziów przeżywają w dwudziestym wieku kolejną młodość. Rozpowszechnione przez artystów, głównie aktorów lat sześćdziesiątych, trafiły do nas nie od chińskich sędziów, ale od amerykańskich lotników. Wysoko ponad chmurami, gdzie słońce świeci każdego dnia, na oczy trzeba uważać szczególnie. Nisko na ziemi oczy chronimy nie tylko przed słonecznymi promieniami, ale także przed wścibskimi spojrzeniami innych ludzi. Oczy schowane za ciemną jak noc zasłoną przeciwsłonecznych okularów to jeden z filmowych sposobów ukrycia sińców, opuchnięć, śladów po nieprzespanej nocy. Oczy, zwierciadło duszy, skryte za okularami, jakaż to dla szkieł musi być nobilitacja.